Co? Zdziwieni, że dzisiaj będzie trochę inaczej? Będzie inaczej. Witajcie, moje drogie gobliny, ja jestem Lena, jeżeli jesteście nowi na kanale, a może tak być, bo bullet journal nie pojawia się tu często, ale <laughs> jeśli kojarzycie bullet journal z mojego kanału, to w postaci mema, czyli nie planuj ze mną roku. Dzisiaj bez twarzy, dlatego że tak czy inaczej będę pokazywać Wam mój stary bullet journal, mój nowy bullet journal. Opowiem Wam o produktach, których używam do tworzenia bujo. Zobaczycie setup na 2019 rok i na styczeń. Wiem, że jest połowa stycznia, dlatego mówię o memie z tego kanału, gdyż ja jestem generalnie słaba w planowanie, dlatego bullet journal jest mi bardzo pomocny. I zauważyłam, że w zeszłym roku, kiedy na początku właśnie 2018 prowadziłam bullet journal, tu jest właśnie ten stary, to wychodziło mi planowanie mojego życia dużo lepiej, więc ten czas, który poświęcam na zagospodarowanie całego miesiąca, zrobienie setupu i po prostu zaprojektowanie tego wszystkiego, zwraca mi się później i tak czy inaczej w tym czasie, więc nie jest to czas stracony. Dlaczego mam tutaj tyle rzeczy? To jest mój stary, stary bullet journal z 2018, który jest wypełniony <laughs> tylko chyba do kwietnia. W ogóle, no masakra jakaś była w zeszłym roku. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi to dużo lepiej. To są nowe rzeczy od Devangari Art. To są w ogóle wszystkie rzeczy od Devangari Art. Jeżeli się zastanawiacie, co to takiego, to Devangari tworzy Agnieszka, która jest niesamowitą osobą, która projektuje te wszystkie przepiękne rzeczy i sprzedaje je w swoim sklepie. Jest to polski producent, więc serdecznie Was zapraszam na jej stronę. Link jest oczywiście na dole w opisie tego filmu, bo naprawdę te rzeczy są niesamowite, są wytworzone przez nią, więc wspieramy właśnie polskiego producenta, co jest bardzo ważne. Notesy są niesamowite, bardzo dobrze mi się w nich pracuje. Tutaj są też naklejki, jeżeli kogoś z Was to interesuje, to są dostępne też właśnie naklejki do bujo. Te są ze starych akurat, starych motywów. To też są dość stare motywy. Teraz na sklepie pojawiło się dużo więcej nowych, ładnych rzeczy. Dobra, przechodzimy do starego bujo. To jest tylko taki wstęp, ja Wam chcę tylko pokazać taki miesiąc, który bardzo mi się podobał i to był marzec. Marzec właśnie w zeszłym roku to był taki miesiąc, który chciałabym, żeby każdy mój miesiąc <laughs> wyglądał w ten sposób, jak właśnie marzec. Tutaj mało co prawda zapisywałam, też nie chcę Wam jakoś za bardzo zdradzać, co tam ponapisywałam. Tutaj, ale możecie sobie zobaczyć właśnie, jak jest rozplanowany. Podoba mi się, generalnie podoba mi się po prostu to, jak on wygląda. Jest ładny, jest przejrzysty. No i tutaj <laughs> mamy kolejny miesiąc, którego już nie wpisałam. Gdzieś tam jeszcze mamy, chyba wrzesień zaczęłam robić. No w każdym razie słabo wyszło i mam nadzieję, że w tym roku będzie dużo lepiej. Więc taki krótki wstęp, przechodzimy Przechodzimy do Bullet Journal na 2019 i pokażę Wam setup właśnie, który sobie zaprojektowałam. To jest pierwsza strona, taka strona tytułowa, co zresztą widać. Tutaj dojdą jeszcze jakieś naklejki, bo będę zamawiać właśnie sobie naklejki z AliExpress. Będę też w tym roku drukować swoje naklejki, więc może jakieś moje też się pojawią, bo będą takie motywy fantastyczne, będą zwierzątka, będą jednorożce, będzie pewnie pastel gold, jakieś takie alternatywne klimaty. Ta strona jest taka sobie, ale też zależało mi na tym, żeby bullet journal na ten rok był łatwy w projektowaniu. Żeby to nie zajmowało dużo czasu, chociaż jak wiecie, ja lubię takie kreatywne zajęcia. Niestety wiem, że w tym roku będę miała mało czasu ogólnie, <laughs> więc starałam się, żeby to w miarę wyglądało, było przejrzyste, jakieś takie kreatywne, kolorowe, ale żeby można to było bardzo łatwo wykonać. I cały mój bullet journal pewnie taki będzie na ten rok. Ten notes wzięłam sobie na pół roku, dlatego że ja bardzo dużo robię notatek, co zresztą za chwilę zobaczycie, ile miejsca poświęciłam właśnie na każdy dzień. Tutaj mam cele. Cele miałam też w poprzednim bullet journal, ale zupełnie inaczej rozpisane, było ich mniej i dotyczyły generalnie tylko zakupów, a tutaj rozpisałam sobie na 4 różne tematy i myślę, że to jest lepszy sposób, zobaczymy jak się sprawdzi w trakcie roku, ale mam wrażenie, że jest to lepszy pomysł. Pewnie się zastanawiacie, czego użyłam tutaj do kolorowania. Wszystkie przybory <laughs> mam już przygotowane, żeby Wam pokazać. Tutaj są Kuretake Clean Color Real Brush. Wyostrzymy może. I to są pisaki, właściwie brushpeny z prawdziwie pędzelkową końcówką w mojej <laughs> ulubionej palecie Cmyk. Oczywiście są te wszystkie strony. I to są pisaki wodne, brushpeny wodne, które bardzo ładnie się ze sobą blendują, co możecie tutaj właśnie zaobserwować. Srebrny mam taki pisak, to jest Sakura Calligrapher. Bardzo dobrze mi się sprawdzają. Mam jeszcze złoty z grubszą końcówką. Wszystkie produkty postaram się dać Wam do opisu tego filmu, jeżeli będziecie zainteresowani, czym właśnie robię tutaj wszystko to, co widzicie. Draw All Year. Aha, zapomniałam Wam powiedzieć, że to, co teraz oglądacie, to jest niewypełniony jeszcze. Nie zaczęłam jeszcze wypełniać bullet journal, bo chciałam Wam pokazać właśnie tak, jak on wygląda bez <laughs> wypełniania już poszczególnych tabelek, bo też jakoś nie bardzo chcę się dzielić jakimiś tam prywatnymi rzeczami na kanale, a wiem, że takie mi się tutaj pojawiły, więc po co później, wiecie, wymazywać, blendować, nie wiem, zakrywać, co tam nie chcę Wam pokazać. Po prostu stwierdziłam, że pokażę Wam pusty, dlatego nie zaczęłam go jeszcze wypełniać i <laughs> mam zapiski z Draw All Year, po prostu, znaczy zapiski. Wiem, że zrobiłam, w który dzień zrobiłam co, Więc Draw All Year na kanale się będzie pojawiać, bo jestem w trakcie robienia go, o czym mówiłam też w ostatnim filmie, więc będziecie oglądać takie miesięczne update'y. Tutaj mam Year in Polaroid, czyli rok w zdjęciach polaroidowych, co podpatrzyłam na zagranicznym YouTubie i strasznie mi się spodobało. I ja w tym roku właśnie chcę, <laughs> w tym roku, już niedługo, chcę zainwestować w Instaxa albo jakąś drukarkę do zdjęć, żeby móc sobie właśnie wklejać takie małe zdjęcia, które będą reprezentować miesiące. I tu Wam pokażę w ogóle zdjęcie z Falconu w 2018 roku z moimi widzkami, które właśnie miały Instaxa i dla mnie też zrobiły zdjęcie. Tak mi się strasznie spodobało, że stwierdziłam, jak już zobaczyłam właśnie Year in Polaroid na innych kanałach, że też chcę coś takiego mieć. Więc będzie po jednym zdjęciu, właściwie wychodzi trochę więcej, bo miesięcy mam tu 6, a okienek zrobiłam 8, bo ja robię dużo zdjęć i z pewnością w ogóle będzie ich więcej, ale żeby jakoś reprezentowały właśnie te pół roku. Kolejne strony są książki i filmy. I w zeszłym roku robiłam tak, że miałam książki i filmy w miesięcznym setupie, co było słabym pomysłem, chociaż ja generalnie staram się dużo czytać, oglądam dużo filmów, mam też Unlimited, kartę Unlimited do Cinema City, więc chodzę na wszystko jak leci. Jeżeli chce mi się wychodzić z domu zimą, to bywa trochę gorzej z tym. Ale właśnie stwierdziłam, że w tym roku zrobię po prostu sobie na cały rok jakby książek. Generalnie czytam mniej niż oglądam filmów, bo zabierają więcej czasu, a ja z czasem, jak już wiecie, słabo stoję, ale filmów oglądam dużo, więc mam nadzieję, że tyle bilecików, ile zrobiłam, wystarczy, <laughs> ale pewnie będzie ich więcej. Kolejne strony to jest Mood Tracker i tego nie miałam w zeszłym roku w ogóle, natomiast stwierdziłam, że może mi się przydać, ponieważ z moimi nastrojami bywa bardzo różnie. Jest generalnie <laughs> problematycznie dość. Często popadam w jakieś takie stany, nie wiem, depresyjne, jak coś się wydarzy kiepskiego w moim życiu, to mój nastrój bardzo szybko leci w dół po prostu. I w tym roku będę się starała nad tym jakoś zapanować, także zapanować nad złością, kiedy wydarza się coś, na co, nie wiem, nie mam wpływu, a co rujnuje mój dzień, po prostu wiecie, wszystko poszło nie tak, bardzo szybko wpadam w złość. I będę się starała też tutaj kontrolować właśnie, ile, tutaj mam rozpiskę w ogóle. Nastroje mam szczęśliwy, normalny, smutny i zły lub właśnie depresyjny. Więc <laughs> zobaczymy, jak to będzie. O, nie rozpisałam sobie miesięcy, zapomniałam o tym. Widzicie, to mam właśnie podzielone styczeń, luty, marzec, kwiecień i tak dalej. No, muszę sobie dopisać. I kolejne strony To już jest styczeń. Tutaj dorzucę sobie jeszcze rozpiskę z dniami i dniami tygodnia i będę je drukować, więc <laughs> czekam, aż zamówię drukarkę, bo w tym roku nie chce mi się tego cały czas pisać, chociaż na następnych stronach będą też wypisane, bo nie wiem też, kiedy tą drukarkę dostanę, a tamte mi się przydadzą bardziej. Tu mamy taki totalnie minimalistyczny motyw, ale prawdopodobnie dojdą jeszcze później jakieś naklejki. I tak, mamy inspirację na tej stronie i tu będę wklejać sobie jakieś inspirujące zdjęcia z miesiąca, które bardzo mi się spodobały. Następnie mamy Habits Tracker, czyli no, taki tracker, który śledzi nasze habit, nawyki. Śledzi nasze nawyki i tutaj mam woda, zdrowe jedzenie, pobudka rano i czwarty jeszcze do wymyślenia, co jest dla mnie takie najważniejsze. Zacznę sobie od naprawdę podstawowych rzeczy, bo mam z nimi <laughs> ogromny problem. Największy problem mam chyba z piciem wody, w sensie ja w ogóle mało piję, chyba że nagrywam, wtedy mówiąc dużo muszę się co jakiś czas napić, ale generalnie słabo to kontroluję i niestety piję dużo czarnej wody z Ameryki, <laughs> więc to też chciałabym trochę zmienić, więc myślę, że jeżeli zamienię to na wodę, to trochę mniej będę piła Pepsi czy Coli czy innych niezdrowych, gazowanych napojów. Tutaj mamy dwie strony poświęcone jakby mojej działalności w internecie, czyli YouTube i social media. I tutaj rozpiszę sobie filmy na dany miesiąc, tutaj będą statystyki, tutaj będzie jakiś Facebook, Instagram, jakieś statystyki, pomysły na posty i tak dalej. A następnie współpracę i przybory. Współpracy, jak wiecie, pewnie wiecie, na kanale mam różne współprace, między innymi z warsztatem artysty czy z marką Karin, z producentem, więc tutaj będę sobie wpisywała takie jakieś ważne rzeczy, spostrzeżenia, może jakieś też pomysły, co jak tam zrobić na filmach czy na postach. No, może jakieś inne współprace też się trafią, więc warto to mieć spisane, żeby się potem w tym nie pogubić. Przybory. Przybory, które chcę przetestować, będą właśnie tutaj. Może jakieś próbki właśnie sobie zrobię. Dalej, dalej, dalej. Wydatki i oszczędności, <laughs> moje ulubione strony. Miałam je też wcześniej w setupie miesięcznym i sprawdzały mi się. Mam wtedy większą kontrolę faktycznie nad wydatkami i faktycznie wtedy oszczędzam. I tutaj sobie zrobiłam taki słoiczek, tutaj będzie jakieś ogólne podsumowanie. W słoiczku dorysowuję sobie monetki, które wrzucam do skarbonki. W skarbonce mam jakieś tam mniejsze kwoty, ale będę starała się w tym roku też odkładać pieniądze po prostu na konto oszczędzam, żeby <laughs> mieć zawsze jakiś bufor, bo niestety jestem jedną z tych osób, która ile by nie miała, tyle wyda. I cholernie mi to przeszkadza i mam nadzieję, że w tym roku uda mi się to zmienić, żeby wreszcie odłożyć hajs.
Czas wolny. Zatytułowałam to w ten sposób, dlatego że wcześniej miałam gdzie pójść, co zobaczyć, jakieś takie różne rzeczy, jakieś restauracje, w których chcę zjeść, że jedzenie, do jakiej kawiarni chcę pójść, nie wiem, do kina, do teatru czy na koncert. A teraz po prostu mam czas wolny i tutaj będę wypisywać rzeczy, nie wiem, jakieś wydarzenia, które chcę odwiedzić, jakieś wykłady, na które chcę pójść i będę to wszystko mieć tutaj. No i następnie <laughs> mamy, jak widzicie, od 15. Dzisiaj to uzupełniłam. W momencie, kiedy właśnie stwierdziłam, że po prostu uzupełnię to właśnie w momencie, kiedy już będę wiedziała, kiedy nagrywam film. I od 15 mamy, jak widzicie, całkiem dużo miejsca poświęcam na każdy dzień, bo każdy mój dzień jest dość mocno wypełniony zadaniami. No. Tutaj musiałam <laughs> zrobić troszeczkę inaczej, bo zauważyłam, że jak rozpisałam to w ten sposób, to musiałabym 31 przerzucić na kolejną stronę, a no nie podoba mi się to, bo na kolejnej stronie będzie już pewnie kolejny miesiąc. Może jeszcze coś dodam, nie wiem, nie jestem pewna, no ale w każdym razie tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi jeszcze o przybory, których używam, to na pewno mogę Wam polecić te pisaki. To są pisaki na bazie wody, w sensie na bazie tuszu wodnego. Co mi się w nich bardzo, bardzo podoba, to to, że nie przesiąkają na drugą stronę. A to jest bardzo ważne w bullet journal, ponieważ nasze bujo zazwyczaj mają bardzo cienkie kartki, żeby jak najwięcej się ich zmieściło po prostu w takim notesie. Markery alkoholowe generalnie najczęściej odpadają, bo po prostu przebijają drugą stronę. Tak samo markery wodne zazwyczaj też, te właśnie nie. Więc jeżeli zależy Wam na jakichś takich markerach, które nie są, nie wiem, zakreślaczami, które nie mają neonowych kolorów, to jest akurat zestaw pastelowy, to mogę je z czystym serduszkiem Wam polecić. Często też używam białych pisaków, o to też często pytacie na filmach. To jest pisak akrylowy z Mołotow, a to jest Unipin, Uniball Sigma z białym właśnie tuszem pigmentowym. Ten jest nieco mniej kryjący, ten jest bardziej kryjący i ma też, te w ogóle Mołotowy są z różnymi końcówkami, więc możecie sobie dostosować grubość. Czym piszę? Piszę zazwyczaj piórem albo cienkopisem, albo mam jeszcze Cocoiro z Kuretake. I to są trzy rzeczy właśnie, których używam do pisania w bullet journal. I tu jeszcze mam, co mam? Klej. Klej jest bardzo ważny. Kleję generalnie bardzo dużo rzeczy w bullet journal, bo nie chce mi się ich robić w inny sposób, bo zajmuje to więcej czasu. Więc jeżeli chcę coś przykleić i ma to być przyklejone dość precyzyjnie, to klej właśnie w pisaku świetnie się do tego sprawdzi, bo jest mega precyzyjny. Tutaj sobie naduszamy, żeby więcej kleju wypłynęło i to jest naprawdę świetna sprawa. Chcę też zainwestować jeszcze w klej w takiej rolce jak korektory i myślę, że to też będzie bardzo dobra sprawa.
Co? Water brush to wiadomo, do rozwadniania właśnie clean kolorów. I to jest właściwie to, jeżeli chodzi o pisadła. No i tutaj mamy generalnie bardzo podstawowe rzeczy, może oprócz trymera, się chyba nazywa trymer, w każdym razie on docina kartki, docina mi rzeczy w bardzo precyzyjny sposób, więc jeżeli zależy mi na precyzji, to nie używam nożyczek, ale właśnie tego bardzo świetna sprawa. Jeżeli chcecie sobie wydrukować też na przykład, nie wiem, wizytówki, naklejki i dociąć samemu, to urządzenie jest bardzo precyzyjne, ogromnie polecam. Linijka, wiadomo, oczywiście <laughs> uwalona farbą, bo jakby inaczej. Nożyczki też standardowe wyposażenie. I tutaj mamy jeszcze takie kolorowe papeterie, jak to się nazywa <laughs> w świecie bullet journal. To jest papier welinowy, którego też widzieliście, właśnie użyłam w styczniowym setupie. No. Także myślę, że to tyle. W ogóle bardzo, bardzo fajne motywy w różnych kolorach takich opalizujących. To jest akurat z Empiku i chyba te papeterie też były z Empiku. Gdyby Wam zależało na czymś mniejszym, to jak już wspominałam, na Devangari mają różne formaty notesów, mają nie tylko, mają, właściwie <laughs> ma Agnieszka różne formaty notesów, różne naklejki, przeróżne rzeczy, naprawdę warto tam spojrzeć. I tutaj mam jeszcze taki notesik do ćwiczenia handletteringu i zobaczcie, on też ma, tak jak tamten chyba Wam nie pokazałam, taką kopertę z tyłu, więc bardzo fajne, można sobie wsadzić tam jakieś, wiecie, rzeczy, nie wiem, typu wizytówki. I jeżeli zależy Wam też na mniejszym formacie bullet journal, to oczywiście w mniejszym notesie też możecie sobie zrobić bujo. Jeżeli nie chcecie, żeby zajmował Wam, nie wiem, dużo miejsca w torebce, żeby był ciężki czy coś tam, to taki mały format na pewno też będzie dla Was fajny. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, czy Wy prowadzicie bullet journal, jakie są Wasze pomysły na prowadzenie właśnie, na setup roczny czy miesięczny, może z nich też skorzystam. Napiszcie, <laughs> czy sądzicie, że w tym roku uda mi się go prowadzić regularnie. Zobaczymy, jak to będzie. I tutaj macie na ekranie teraz subskrypcję mojego kanału, a także playlistę z innymi filmami, jeśli ich jeszcze nie widzieliście. Na dole w opisie tego filmu są linki do moich social media, a także do produktów, które tutaj pokazałam. I widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!